Dzień dobry wszystkim. Rozpoczynamy przetarg nieograniczony na wyłonienie wykonawcy zadania pod nazwą Budowa wodociągu w miejscowości Kiełmina. Postępowanie poprowadzi komisja przetargowa powołana zarządzeniem burmistrza Strykowa. Na realizację zadania gmina przeznacza kwotę w wysokości 1 miliona złotych. Jest to kwota brutto. W dniu dzisiejszym wpłynęły 4 oferty. Według kolejności wpływu będę czytać oferentów. Oferta numer 1 złożona przez Zakład Usług Budowlanych Budmel Zyguła Kapusta Spółka Jawna z siedzibą w Tymiance 64. Wartość zamówienia brutto 907 178 zł 31 groszy. Termin realizacji zamówienia 180 dni od dnia protokolarnego przekazania terenu budowy. Okres gwarancji. Wykonawca oświadcza, że przedłuża okres gwarancji ponad wymagany przez zamawiającego minimalny okres 60 miesięcy od dnia odebrania przedmiotu umowy o kolejne 24 miesiące. Warunki płatności zgodnie z zaakceptowanym wzorem umowy przedłożonym do SPIS. Oferta numer 2 złożona przez Zakład Usługowy Budy Ziem Łukasz Kostrzewa z siedzibą w miejscowości Poczta Koluszki, miejscowość Słotwiny, ulica Długa 15A. Wartość zamówienia brutto 906 264 zł. Wykonawca przedłuża okres gwarancji o minimalny okres ustalony przez zamawiającego 60 miesięcy o kolejne 24 miesiące. Termin realizacji zamówienia 180 dni. Warunki płatności zgodnie z zaakceptowanym wzorem umowy załączonym do SPIS. Oferta numer 3 Złożona przez Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Usługowo-Handlowe Ekoinżbud Łukasz Stępień z siedzibą w Woli Krzysztoporskiej, ulica Trybunalska 3, Kolonia Gomulin. Wartość zamówienia brutto 895 999 zł 99 groszy. Okres gwarancji wykonawca przedłuża o ustalony przez zamawiającego minimalny okres 60 miesięcy o kolejne 24 miesiące. Termin realizacji 180 dni od dnia protokolarnego przekazania terenu budowy. Warunki płatności zgodnie z zaakceptowanym wzorem umowy załączonym do SPIS. I oferta numer 4 złożona przez firmę Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych Cewogas Paweł Wolski z siedzibą w Łowiczu, Klewków 39A. Wartość zamówienia brutto 1 039 351 zł 71 groszy. Warunki gwarancji przedłużone przez wykonawcę o ponad wymagany przez zamawiającego minimalny okres 60 miesięcy o kolejne 24 miesiące. Termin realizacji 180 dni od dnia protokolarnego przekazania terenu budowy. Warunki płatności zgodnie ze wzorem zaakceptowanym przez załączonym do SPIS. Przypominam wszystkim wykonawcom o obowiązku złożenia oświadczenia o grupie kapitałowej i dziękujemy wszystkim za udział online w otwarciu ofert.